Siemano,
Kucury, siemano bambury, siemano koty, sztosy, kabanosy.
z tej strony Kazik. E, witam w kolejnym podwórkowym vlogu. E, dzisiaj co? Tak jak widać za mną akcja obornik. E, I co, rozwalamy obornik tutaj na, na polu, na naszym, które ma sześć hektarów. I mamy dokupione tutaj siedem czy sześć siedemdziesiąt, już kurde, te, wiecie co, teraz mam pustkę w głowie, nie wiem nawet ile było dokupione, ale chyba sześć siedemdziesiąt, coś takiego. E, na tej działce. No i co? E, bierzemy obornik tutaj z pryzmy, który mamy od razu przy, przy samym jak gdyby polu. Ze względu na to, że e, nie chciałem jak gdyby tam wozić tego obornika dookoła gospodarki, który tutaj jest, e, tylko po prostu obornikiem, który z domu tam częściowo wziąłem, no to do dwa hektary z groszem już nagnoiłem. E, I teraz po prostu bierzemy się, dobra, kawałek dalej jeszcze pojedziemy. To przecież to później na dwa razy sobie zrobię, a żeby po prostu pod koła sobie nie nawalić. Dobra, obroty silnika. Włączamy posuw. Dobra. Półtora na półtora gdzieś posuw mamy ustawiony. Taki jest tu drobny obornik, że go nie widzę. Nie widzę jak leci nawet. Ale z rozrzutnika ubywa, czyli znaczy, że leci. Ogólnie jedziemy sobie na biegu C trzy na zakresie. Yy, I co? Obornik tutaj jest fajnie przerobiony, bo on jest wywieziony już z jesieni. Yy, więc yy, fajnie już tutaj przerobił, jest przerzucony. Więc co? Rozwalamy. Tu już mamy pogruberowane. Yy, gruberowaliśmy, w sensie yy, w tym czasie co ja rozwalałem, to już tata wziął i obornik yy, zgruberował. Ze względu na to, że sami wiecie jakie są teraz yy, obostrzenia, że tak powiem, na obornik. Musi zostać przykryty w dwanaście godzin, no my przykryliśmy go od razu w przeciągu dwóch godzin, powiedzmy, od rozrzucenia. Wałek zapięty jest na tysiąc. Wychodzi około, żeby was nie skłamać, obornika około trzydziestu, trzydziestu dwóch ton, tak plus minus. O, już widzę, że końcówka słabo leci już. Rozkręcamy posuw do końca.
Żeby jak najszybciej tej końcówki się pozbyć. Dobra, będzie. Zdejmujemy obroty i teraz taka mania, żeby tam nic przypadkiem pod gilotyną nie zostało. Chwilę włączam posuw do tyłu, żeby to po prostu zamknąć. Dobra, na półtora z powrotem zamykamy ee, gilotynę i zjeżdżamy znowu pod ładowarkę. Także rozwalanie to jest chwila, moment. Do nagnojenia jest około trzynastu i pół hektara. Dobra, wałki można wyłączyć, bo to e, pompa jest, e, rozrzutnik jest z własną hydrauliką, więc wałki się muszą kręcić do otwarcia gilotyny, ale to też dobre, bo nie trzeba pamiętać, żeby e, ten, e, że gilotynę się otworzy, a wałków nie włączy, że się człowiek majdnie, a później obornik spadnie na wałki i zrobi się zarąbisty problem, bo nie będzie jak e, ten, jak uruchomić wałków, bo coś się zerwie. A tak to jak już chodzą, to chodzą. No tak, myślałem, tu trochę za mało jest nagnojona. Ale to nic. Dobra, kręcimy w prawo i będziemy wcofywać tam pod ten, pod załadunek, bo nie chcę jeździć tam dookoła, bo tam już jest zgruberowane po, po tym. Tu ujeżdżać znowu to bez sensu. Teraz tylko cyk, cyk, myk do tyłu. W miarę bliskowo. A jeszcze kawałeczek cofniemy. Dobra, git. Może być, dobra. No i co, przesiadamy się do yy, ładowarki. No i dobra, tak jak widzicie, zielony standardowo Roland V dwa sto sześćdziesiąt i Hanomag jeszcze bez podłogi, bo jeszcze robiony. No i bierzemy się, odpalamy babkę. Trochę tego obornika jest, jak widzicie. Yy, nie dużo, no, nie no, tu jest około dwustu coś ton było chyba przywiezione. Także no, powoli, powoli się bierzemy. Jest mega ładnie przerobiony ten obornik. Taka, takie jednolite ciasto się zrobiło. Także najbardziej wartościowy chyba obornik, jaki może być bydlęcy. Tak jest przerzucony.
Akurat taka godzina, że słońce wysoko, trochę oślepia, ale nie ma tragedii. Dobra, tutaj to świeższe od byków wrzucimy w spód. A nie, to nie jest. To jest pod wiaty ostatnia niewywalanie, dobra. To takie suchawe, to jest pod wiaty. To wrzucimy w spód i przyciśnie się znowu przerobionym. Ogólnie no trochę ładowarka jest za niska do e, załadunku na rozrzutnik, ale powiem wam, co się lo, coś, jak to było, co się, nie wiem, jakoś coś, że co się lubi, to się ma, coś takiego. Czy, czy, czy co się ma, to się lubi. No mniejsza, większa. Ale no, póki co mamy tak, to robimy tak. Sięga, sięga. Ładuje, ładuje. Nie ma co przesadzać. No jeszcze jedna szypa i styknie. Akurat jak przyjedziemy teraz następnym razem, to już się tutaj do słupa do równa wybierze, więc będzie, będzie porządek. Przeważnie akcja obornik była na dwa rozrzutniki. Eee, Matejko przyjeżdżał, ja później jechałem do niego. Ale z racji, że tam Matejko ma sporo roboty swojej, że tak powiem, ee, koło domu, no to też mu tam głowy nie zawracam, żeby przyjechał, bo ma do ogarniania sporo, więc no wiadomo, pierwsze u siebie, a dopiero u kogoś. A, jeszcze naprzód wejdzie.
Dobra. Sporo spadło, ale to nic. Tutaj to, co mam dalej, sobie od razu cofnę. Odgarnę, to już później będę miał czysto. Ja powiem wam tak, że to takie masło się zrobiło z tego, że ja pierdzielę. No i co, zostawiamy tu ładowarkę i jedziemy dalej. I co, pakujemy się do zielonego. No jeszcze sporo pola zostało. Hop, hop, hop. Ha, standardowo Helena. Tak jak ktoś tam pisał, że kiedyś Polariskę chlał, teraz Helenkę wali cały czas. No tak wyszło. Taka zmiana mała. No. I jedziemy. Ja no powiem wam, że dwa rozrzutniki to sporo było. No co, teraz tam mi wyszło nierówno, to dojadę do tego miejsca rozwalonego i nawrócę sobie i dojadę pewnie do, do Poprzycza tutaj. Dobra, tutaj trzeba się władować. No, trochę wiatr zdmuchuje, to pojedziemy trochę bardziej po tym nagnojonym. Dobra, klapa do góry. Na półtora posów. Dobra, do przodu jeszcze. Za blisko. No tam pewnie nic nie widzicie, czy klapa już się uniosła, czy nie. No ja widzę ogólnie, więc... Dobra, klapa otwarta. Ruszamy. Obroty na silnik. Niech to tam zacznie lecieć jak należy.
Bo klapa też jest spora, to... Dobra. Poszło. I C trzy. I jedziemy. Także no kołem jadę dość sporawo po tym oborniku, co zdmuchło, bo przecież tam jechałem niedaleko. Ale strasznie wydmuchuje, więc trzeba jeździć. No obornik jest tamtąd niby rozwalony, a jadę tutaj, bo ten... Bo strasznie wydmuchuje na jedną stronę, więc no, no, no trzeba jakoś to pogodzić. O, kołami jechałem wcześniej tu, a obornik gdzie jest w tamtą stronę dalej rzucony, więc trzeba jeździć kawałeczek po oborniku, który się rozwalało. Tutaj wjedziemy znowu w obornik, wyjadę sobie zaraz w lewo i wjadę w tamten kawałeczek, gdzie... Gdzie co, gdzie nie było jeszcze nagnojone. Dobra, teraz spojrzę, czy doleciało. Dobra, zagnoiliśmy to, uciekamy teraz z tego miejsca. Z obrotów można trochę zejść. Wjeżdżamy i do prostego sobie zrobimy. Także wam powiem, że jeszcze od grona pola zostało. Ciut, ciut i jeszcze więcej. Ale jak się coś robi, to ubywa, tak wam powiem. Dobra, i pakujemy się tutaj po tym rozwalonym. Mogłem, ktoś mi powie, że mogłem tam wjechać bez popraniaków. I tak po polu jeżdżę i tak to mi tam siory. Dobra. I niech leci. No i jedziemy, to sobie zaraz akurat wyrównamy, więc będzie troszkę lepiej. E, no ale powiem wam, że przy tym wietrze, co jest w tą stronę wygodniej siedzi. No tutaj leci kawałeczek. W lewo tylko, po lusterku widać, a w prawo ładnie wyrzuca. By było bezwietrznie, to by było luks, a tak to... No to takie delikatne gwizdy, słuchaj, no to pompa jak wchodzi hydrauliką. Tu. Coś się zakurzyło jest. Podamy na dwójkę, bo już widać ślimaki. Dużo już tam nie zostało. Oj, żebym na szosę nie naładował. No ale mimo wszystko trzeba wszystko rozwalić, bo to teraz cof... no, cofnąłbym to, ale to nie po to to ładowałem, żebym to na pod pryzmę ściągał. Dobra, i na maksa teraz posuw, bo końcówka to...
Najgorzej, że pod słońce to dupa nie widać jak leci. No ogólnie mega ładnie rozdrabnia. To jest najważniejsze, że obornik jest ładnie równo po całości rozścielony. Co jeszcze tam jest tego obornika? Zatrzymuję praktycznie. Dobra, będzie. Dobra, zamknięte. No i co, wyłączamy. I lecimy znowu na załaduneczek. Bo człowiek nieogarnięty to... Także no co, no, no, no tak się bawimy na tej polskiej wsi. Także jeszcze sporo zostało. Ładnie się rozwala. Także to jest najważniejsze. Bierzemy się dalej za robotę.
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four.
Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. I slip to the right, to the blue, I slip to the right, to.
No i co wariaty, kończymy dzisiaj akcję obornik, jest godzina szesnasta czterdzieści dwa. Eee, późno zacząłem, bo chyba po jedenastej. No i też chwila przerwy na obiadek i, i co? I jeszcze sąsiad podjechał jeden. Chwilę pomarudziliśmy, później w międzyczasie jeszcze dziadek był. Także też chwilę z dziadkiem pogadałem, także dużo dzisiaj nie nagnoiłem, tam zaledwie trzy hektary, trzy hektary z groszem. No i co, mógłbym teoretycznie jeszcze wozić przez godzinę najbliższą, no ale kończymy ze względu na to, że trzeba jeszcze paszowóz dla krów uszykować. No i co? I, i, i tyle, no i udoję. Także wariaty, ja w tym momencie się z wami żegnam. Dzięki za oglądanko, za każdą łapeczkę. I widzimy się w następnym podwórkowym vlogu. Także trzymajcie się, do następnego, siemano!